Cześć, witam was bardzo serdecznie. Bezczelność rządzących nie zna granic, po prostu nie zna granic. Ostatnio pan Karczewski, czyli ten z PiSu, strzelił sobie foteczkę na Orlenie. Tylko że problem w tym, że nie zrobił zdjęcia, czy też gdzieś tam w tle nie było cennika, nie było cen za litr paliwa, ale zobaczcie, jakie tego dnia były ceny. Po waszej prawej stronie na waszych monitorach jest cennik. Popatrzcie, jacy oni są cwani. Oni są cwani dla tych ludzi, którzy nie szukają drugiego dna. Bo dla przeciętnego Kowalskiego, jak to zobaczy, to przeciętny Kowalski nie dopytuje się. Jego to nie obchodzi, byle było, fajnie jest, Karczewski zrobił zdjęcie, bum, lecimy dalej. Panie Karczewski, a za czyje pieniądze pan tankuje? O zgrozo, ostatnio widziałem rozmowę w R M F F M u pana Mazurka, którego jakoś, no nie jest to mój jakiś idol, ale okej. I Mazurek zapytał go, jak to jest, że pan zarabia trzydzieści cztery tysiące? No to nie mógł się, jakby nie mógł znaleźć wytłumaczenia i tak się pogrążył z każdym zdaniem i powiedział, że to, no generalnie to mu się należy, bo on ciężko pracuje, pracuje więcej niż inni Polacy. Panie Karczewski, pan już powinien kończyć, pan już powinien w ogóle wyjechać z Polski, bo tylko pan e, wstyd przynosi. Moi drodzy, dzisiaj taka głośna sprawa, bo dzisiaj będzie o paliwie, o tym paliwie, które idzie bardzo w górę i ono jeszcze, ono jeszcze pójdzie bardziej w górę. To nie jest jeszcze koniec, to się dopiero zaczyna, dziesięć złotych, dziesięć złotych. A wiecie dlaczego? Bo jest bierność, bo jest po prostu bierność i nasza bierność, no może nie nasza, ale ogółu sprawia to, że taki Morawiecki drukuje pieniądze, wymyśla nowe plany, wymyśla nowe inflacje. Oni mają do tego smykałkę i oni mają na to czas, dlatego że my jesteśmy bierni. Dzisiaj taka akcja się pojawiła na jednej ze stacji Orlen w Bielsku Białej, że tam samochody po prostu zablokowały wjazd pod pozorem, że się zepsuły, no bo każdy samochód oczywiście może się zepsuć, nie? To chyba się zepsuły, jak zobaczyły te ceny dzisiejszego poranka. Zobaczcie, to była jedna stacja. Jedna stacja i wielkie halo, ale to powinno być na każdej stacji. To powinno być na każdej stacji, przede wszystkim na Orlenie. A wiecie dlaczego? Bo Orlen należy do nich. Orlen należy do, do ekipy Morawieckiego, do Obajtków, Cimia Dolnego. To jest ich broszka. Ja bym bardzo chciał, żebyśmy dzisiaj wszyscy bojkotowali Orlen. Ja już tam nie zatankuję. A wiecie dlaczego? Ponieważ oni gdyby chcieli, to by te ceny obniżyli. Wiecie, co zrobił Orban? Co zrobił węgierski rząd, z którego powinniśmy brać przykład, bo oni dbają o swoich obywateli.
Ale jest nagonka oczywiście na nich. Oni zrobili tak, że Węgrzy mają tańsze paliwo niż obcokrajowcy. Czyli ktoś na węgierskich tablicach ma taniej. Ma dużo taniej niż w Polsce, bo to około pięć złotych tak na przeliczeniu. Takim ile u nich, ile u nas. A wszyscy na innych rejestracjach, obcych rejestracjach z innych państw płacą więcej. I teraz tak, wyobrażacie sobie, żeby w Polsce ekipa Morawieckiego i Łobajtka zrobili coś takiego, że dla Polaków paliwo tańsze niż dla obcokrajowców. Wyobrażacie to sobie? Ja sobie tego nie wyobrażam. Jakie larum byłoby, wiecie o co chodzi, nie? Bo tam przecież nasi goście by musieli płacić więcej, to jest nie do pomyślenia. Prędzej będzie tak, że to dla nas będzie droższe, a dla obcokrajowców tańsze. Nie tak jak na Węgrzech. A na Węgrzech sytuacja pokazuje tylko to, że można. Jak się chce, to można. Oni mogą. Oni mogą. Natomiast ci? No raczej nie. A teraz jak sobie weźmiemy pod uwagę dochody Orlenu, czy też dochody tych wszystkich P G N I G E, czy jak to się nazywa, oni trzepią teraz taką kasę na tych wszystkich putinflacjach, na tym wszystkim, oni teraz czerpią zyski, kokosy jak nigdy dotąd. Naprawdę, jak nigdy dotąd. Moi drodzy, no Orlen to możemy już skreślić, nie tankujmy tam, dlatego że oni mają wpływ na to, żeby było taniej, bo te wszystkie B P, Shell to nie jest polskie. To nie jest polskie. Ktoś by mógł powiedzieć, ale no przecież to jest polski Orlen, więc musimy tankować na Orlenie. Otóż nie, bo robiąc to, tylko ich dopingujemy. A na przykład gdyby nie było żadnego klienta, to oni byliby zmuszeni do opuszczenia cen, bo na tamte nie mają wpływu, na tamtych dostawców, na tamte stacje. Na to mieliby wpływ, ale jeśli jest tylko jedna stacja, która została zablokowana przez kilka godzin, bo jak przyjechała milicja, no to oczywiście wszyscy się rozjechali, już się silniki naprawiły, to to nic nie da. To to nic nie da, jedna stacja, dwie, to wszystkie stacje, dwadzieścia cztery godziny, non stop, non stop, siedem dni w tygodniu, cały czas, trzydzieści, trzydzieści jeden dni w miesiącu, non stop, tak długo, aż będzie paliwo tańsze, bo nas nie stać. Dzisiaj gdzieś w jakimś radiu, gdzieś tam w jakimś propagandowym, jakiś ktoś tam mówił, że w Polsce no to ceny paliwa są takie, że jeszcze są takie państwa, gdzie jest drożej, no ale oni to patrzą tylko na cenę na przykład w złotówkach, czyli siedem złotych u nas i pięć złotych na Węgrzech, czy tam osiem złotych na Słowacji, to na, w Polsce jest tańsze. Czy na przykład dziesięć złotych w Niemczech, nie? Ale w Niemczech zarabiają pięć razy więcej, w Polsce zarabia się pięćset euro. Więc przestańcie przeliczać tak, tylko przeliczajcie, ile się zarabia i ile obywatel, ile mieszkaniec danego państwa yy, zarobi, ile litrów dziennie. Jedna zmiana, osiem godzin, ile jest w stanie zarobić, ile w Polsce. I nie przeliczajcie złotówek do złotówek, bo to nie ma sensu. Tam się Ina- inaczej zarabia, tam się inaczej płaci, tam jest inna waluta. A wiecie, oni tak sobie powiedzieli, że na przykład tak jak kiedyś Morawiecki mówił, że w Polsce jest najtańsze paliwo. Najtańsze paliwo. No, naj, no tak, no najtańsze. Dla głupka jakiegoś, no to by mógł przemówić, by powiedział, no kurczę, najtańsze, ale no bo kosztuje osiem złotych, prawda? A Niemiec płaci dziesięć. Ale ile Niemiec zarabia? O tym nie mówią. Po prostu oni nas mają za jakichś wariatów. Za ludzi niespełna rozumu. Nas wszystkich. Nas wszystkich, tylko że my jesteśmy świadomi. I ja na przykład na Orlenie moja noga nie postąpi. Chyba że tylko w toalecie. W toalecie, takiej darmowej, nie? Czyli jeszcze będziemy od nich brać. Na darmowe toalety do Orlenu. Taka kolejka do toalety. Tak mi się marzy, żeby te wszystkie stanowiska były puste, te dystrybutory, żeby nikogo tam nie było pod nimi. Ale żeby kolejki do toalety były kilometrowe, żeby wszystkim zachciało się załatwić po prostu sprawy pilne i wszystkim się zepsuły tego samego dnia samochody. No jak zobaczyły ceny, wiecie, wjeżdżacie, cena, bum, samochód się rozkraczył, silnik nie odpala, no stoi i nie rusza się. I tak wiecie, kilkadziesiąt samochodów na każdej stacji Orlen. Oj, kurczę, ale ja sobie nie wyobrażam miny tych ludzi, którzy będą wkrótce tankować za dyszkę. Za dyszkę. Wam wkrótce braknie tych tablic, tam sobie zróbcie nowe, żebyście mogli dopisywać więcej tych cyferek, bo już będzie dyszka to będzie dziesięć złotych i tam dwadzieścia złotych, czy ile? Bo na razie to tak nie macie, musicie to przerobić na droższe. Przecież to jest obłęd. Obłęd. Ciekawe, za co ludzie teraz pojadą na wakacje. Chyba najlepiej to autobusem, albo pociągiem, albo samolotem, albo rowerem. Panie Morawiecki, rowerem. Rowerem. Najlepiej to rowerem jechać. A ciekawe, czy Łobajtek płaci za paliwo? I jakie Łobajtek ma wynagrodzenie? I cała elita. Ostatnio Kaczyński na tym takim zjeździe spędzie czarownic powiedział, że no jest dobrze. Polakom jest dobrze. Oni się zatroszczyli o Polaków. Polakom już niczego nie brakuje. Jesteśmy naprawdę fantastyczni. Daliśmy wam wszystko. Wszyscy byli zdrowi. Nikt nie odchodził na tamten świat. I generalnie to jest fajnie, bo my wam dajemy, my wam dajemy to, czego wam nikt nigdy wcześniej nie dał. I tak opowiadał chyba przez godzinę, opowiadał takie farmazony, naprawdę farmazony. Ja się dziwię, że ktoś w to jeszcze wierzy. Przecież to jest nieprawdopodobne. Napiszcie, ile u was tam paliwko kosztuje.
Bo to dopiero początek, oni teraz przedłużyli chyba na miesiąc czy dwa, że nie ma w tym podatku, ale on będzie, spokojnie on będzie. Gdybyście chcieli, to byście obniżyli te ceny, tak jak Orban. Moglibyście to zrobić, bo baryłka ropy aż tak nie podrożała. Nie aż tak, żeby tyle paliwo kosztowało ono. Pamiętacie dwa tysiące dwudziesty rok, kiedy cyrk się zaczął? No to kosztowało poniżej czwórki. Było taniutkie. Dziwne, nie? Teraz kosztuje osiem. osiem! Bariera przekroczona. osiem złotych. No i taki przeciętny Kowalski powie sobie, kurczę, jak drogo, ale pojedzie, zatankuje, pojedzie na Orlen, pojedzie na Orlen, zatankuje. Co z tego, że Łobajtek w Pcimiu Dolnym czy Górnym ustala ceny? Co z tego? Ale ja też im się nie dziwię, bo są tak zadłużeni, socjal rozdają, więc muszą skąd, skądś brać to, kurczę, no przecież no już Morawiecki nie może zarywać każdej nocy na staniu przy drukarce, bo drukarki to już się im zepsuły, już teraz nie ma, no wszystkie drukarki w Polsce, w Polsce w tych wszystkich y, supermarketach z elektroniką, no to już są wykupione, nie ma drukarek, wszystko jest już wykupione, już im się papier do drukarek skończył. Dobra, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się bardzo cieplutko i do usłyszenia, cześć, pa pa.